Cześć wszystkim, witam was na kanale Ex Games, ja jestem Erek, a to jest kolejny odcinek serii Jak nie grać w Dead by Daylight. I jest ze mną dzisiaj Gosia.
Jestem, hej wszystkim.
I jest też Przemek Plażowy.
Jestem, cześć, hej.
Tak, dokładnie, dzisiaj gramy Juisiami, ja się z tego cieszę, ponieważ mam do niej pięknego skina i mam pereczki takie, jakie sobie chcę. O już?
Tak, a, a Przemek ma y, umięśnione nogi <laughs> i je odsłania.
Tak. Wszyscy komplementujemy umieśnione nogi Przemka.
Ja mam celulit, ale ja się nie wstydzę. Ja się nie wstydzę mojego celulitu dzisiaj.
A ty nie masz celulitu, ty masz mięśnie takie, że wiesz co, jeden facet takich nie ma.
Celulitis? Dokładnie. No, naprawdę, to są takie dobre mięśnie ud, że to szok.
Przynajmniej motor mi spod nóg nie wypadnie.
O, Jane Romeo, ona może mieć celulit.
Masz, słuchaj, masz sprint, bo to wiesz, masz nogi dobre umięśnione, to
Mam,
O,
możesz biegać.
mam. No
no,
No.
zobaczcie, jak będę biegał przez płotki, zobaczycie.
dokładnie. Nie, to gibką powinien mieć z takimi udami.
No mam, ja z gibką, ja z gibką właśnie.
No.
To, to patrzcie, będzie z kamerą latajcie za mną. Eryk, Eryk.
Kamerą, dobra, będę latał. Wśród zwierząt z kamerą.
O, idealna mapa.
Yeah.
W sumie nie na plaży, może na...
Jęczący magazyn.
Nie lubię jej, bo tu nie ma palet.
Posiadłość Macmillanu.
Są palety wszędzie, Gosia.
Nie ma, bo tylko jest w środku, a tak to to jest tak na bokach, że nie widać.
Hello.
Ej, ale w sumie ładna jest ta nowa Juju. Znaczy, generalnie nie jest taka ładna, ładna, ale jest ładna.
<laughs> To rozumiecie.
Co, co, co?
Nie jest ładna, ale jest ładna.
O, o, totem, robię totem.
Królik!
No.
To niedobrze.
No w sumie to nie jest źle. Jak
No ale
<laughs> Ja
królik.
ja ci świecę jak psu jajca, więc halo.
mówię, ja mówię, to niedobrze, Eryk, to nie jest źle. Wiesz, to zależy jeszcze jaki królik, nie?
No właśnie, ale wiesz, no raczej jest szansa, że to taki... No jest szansa, jak to królik, to jest szansa.
To jest dzwonek, nie żaden królik! I chciał mnie zabloczyć!
No to pomyliłem się! <laughs>
Kto jest?
Dzwonek! I przecież on mnie przy genie chciał zabloczyć.
O, Eryk, widzę cię.
Dzwonek?
Odwróć się w lewo.
Które lewo?
Twoje lewo.
E? To ja cię...
Tu jestem, patrz. Tu. Nie widzisz mnie? Ja cię widzę.
Nie widzę cię.
Ja cię widzę.
No dzwonek to jest.
A tam przy genie jesteś, dobra. To moje prawo, a nie lewo, człowieku.
No. Aha, <laughs> dobra.
Znaczy, w sumie to było moje lewo, nieważne. <laughs> Ja mam problemy z kierunkami. Jeszcze tak z rana tutaj, wiecie, daje mi zagadkę.
O.
Odwróć się w lewo, nie? W które lewo?
Kuźwa po mnie.
O, widzę cię, Gosia.
Nie mam tu nic. Nie mam nic.
Małgosia.
O, Gosia.
Dzwonek cię gonił, widziałem. A,
No cały czas mnie gonił.
No, ja...
a czy on jest w stroju królika?
<laughs> Nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, dlaczego się tak pomyliłem.
Ja też nie wiem, w ogóle nie było słychać kołysanki. Czy ja pójdę do piwni? Do piwni, nie wiem, już myślałam.
Nie. Nie, nie, bo piwnica jest tutaj, gdzie ja jestem.
A, no to dobrze.
Ech. Ja w ogóle, wiesz, czekam na y, kołysankę jej, a tutaj nagle on mnie bloczy, widzę, wiesz, poświaty przy genie, nie?
Ach jo. To wszystko przez Przemka.
Aha, mamy farmera.
Farmer? I ja, i ja o.
Tak, mamy farmera bez Boroweda.
Kurde. Ej, to idę może jakoś się zbloczę.
I ja, i ja, jo.
Gonicie?
Nie wiem, schowam się.
O, mam idea, słuchajcie, na nową mapę w Dead by Daylight.
Schowam się. No, jaką tym razem? Jelonki już były twoim pomysłem. Dawaj kolejny.
Dzwonek!
Plaża, będzie plaża, słuchajcie.
<laughs> No plaża tak średnio.
Dlaczego? Podobno mówiliście, że mapa zimowa to średnio, a zrobili jaką ładną, co?
Klimatem.
No. Ej, w sumie
<laughs>
O.
pla- ten, mapa plażowa, memento mori w piasku, łeb, wiesz, tak.
A pod ten mordercą będzie syrena.
O.
Taka wściekła.
No.
Widzicie? A surwem będzie...
Ej, os, ale nie, następna mapa
O.
Tryton.
musi być Minecraft, musi być Creeper zabójcą.
Tak, też to gadaliśmy właśnie.
<laughs> Na pewno.
No. Fajny by był.
Cześć Eryń, idę z dzwonkiem.
Kurde, weź spadaj.
Sam się zbadaj.
Cycu. Dzwonek idzie tutaj za mną. Hello, dzwoneczku. Chodź, chodź, chodź.
Hello, my friend.
Bach.
Żeś zrobił po prostu paletę dziesięć na dziesięć.
Wiem. Dobra, chyba go zgubiłem.
O, ja też. Dobra, to ja wrócę do tego gena.
No, zgubiłeś go, bo mnie sprzedałeś.
No bo to jest.
<coughs> Przepraszam, a pewnie się dziwić, że palet nie ma, kuźwa.
No.
Wszystko poniszczą, wszystko poniszczą.
No a jak... No jak...
<laughs>
Eee, bo paleta jest zła, trzeba ją uderzyć. Dobra.
Ale trzeba trafić zabójca, a nie co po prostu lecisz i się szukać.
Gdzie jest kolejna paleta, żeby zabójcę walnąć? Bo ja coś czuję, że on się... Wiecie, tutaj... Hello.
Ja właśnie nie lubię tej mapy, bo tutaj te palety to są tak na brzegach albo tylko w środku i tak nic nie ma.
Mi?
Pytanie, czy dzwonek za mną szedł, czy go naprawdę tak na sto pro zgubiłem? Kur!
O.
Boże, jak się przestraszyłem.
<laughs>
Chodź, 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 chodź.
Ja też. Też jabłkę.
Dostał! Papa, dzwoneczku.
Zostaw. Gosilda, gdzie jesteś? Bym chciał cię zobaczyć.
Tutaj blisko ktoś skończył gena.
Ja? A w którą stronę blisko?
No to... <laughs> Jak mam ci to powiedzieć? W stronę...
Dobra. On się znowu schował.
W stronę domku?
Widzę Przemka, idę go sprzedać.
Nie, nie. Ale zaraz skończę, szukaj kolejnego, bo ja już kończę.
Hello, Przemku.
To ja znajdę.
Wezmę ciebie, sprzedam. Tutaj, dzwonku, patrz tu!
Weź się.
Tu, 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 tu.
O, patrz, patrz, Eryk, patrz, będzie gipka, gipka wiedzie.
Tu. Aaa, walił!
O, tu jesteś, dobra, to idę do Gosi.
Ale...
Z dzwonkiem.
Ja już... Aha.
Tak, zostawił mnie. <laughs>
No nie wierzę.
A poszłaś w lewo czy w prawo?
Powiem ci, Przemek.
Dobra, kolejny gen jest tutaj na tyknięcie.
Gdzie?
E, wiesz co robię z e, Dwightikiem?
A, Boże, wpadłem w kogoś! Co to jest, to ty?
Patrz, totem. Myśmy totemu znowu nie robili.
No, dupa.
No, nie można w dwie osoby.
Czyli Noet.
Co się stało, lol?
Kurde, jeszcze dzwonek tu był, nie? A dzwonek to na sto pro ma Noetka.
No.
Nie ma.
A nie, dobra, nie ma.
A nie ma.
<laughs> Fałszywy alarm.
Fałszywy alarm.
<laughs>
Don't panic, don't panic.
No, otwieram bramkę.
Otwieraj.
Otwieraj, tylko powiedz którą.
Tą lewą.
Aha.
Z prawej.
No to dupa, to ja otwieram jakąś inną.
Aha, no to lepiej
Ale y, Przemek, powiem ci, że ta seria, o, o której rozmawialiśmy, tu do Eryka bardzo pasuje, bo zobacz, on przyprowadza dzwonka.
Kurde, nie! Odejdź!
Mhm.
Nie?
No.
Otworzyliście bramę! Nie gadajcie, tylko otwierajcie, bo ja biegnę ranny!
<laughs> Otwarta.
O, hello, czekajcie, bo dzwonek biegnie!
A! Eryk, co ty robisz? No, to nara.
I co, jeszcze mu stanąłeś dupką świeci?
<laughs> Ej, jaki łatwy, łatwy meczek.
No, udało się.
I to nie rozgrzewkowy?
No.
<laughs>
Uuu, słuchajcie, aż się spociłem. <laughs> Masakra.
Ja też.
Tyle wrażeń, tyle wrażeń.
A która ranga?
Nie wiem.
Szesnasta, widzisz, no.
No, ale miły dzwoneczek.
No.
On się rozłączył w ogóle, nie uciekliśmy, zobaczcie.
Nie, uciekliśmy.
Jak to? Czekaliśmy.
On się rozłączył po tym, jak uciekliśmy, jaki... O M G, nawet nie zdobył punktów przez to.
Aha.
No dobra, no ale hm, jego decyzja, nie nasza.
Głupi, głupi.
Tak.
No fajnie, bo mi się podobało. To co, widzimy się w kolejnym meczyku.
Trzymajcie się i cześć!
Tak, chciałbyś. <laughs> I mamy kaplicę ojca Campbella. Co to za neonowy Przemek?
Przytułek Lotus Pren!
Pren!
O Boże.
O nie! Nurska! I w dodatku ja jestem obsession?
Zdejmij ten szlafrok.
Why?
Zdejmij ten szlafrok, zdejmij ten szlafrok. Pokaż nogi, pokaż nogi.
Why? Nie. Nie ogoliłem się.
O. O, cześć Olaf.
E, wiecie, o... Kotecek.
Jezu, miałam schizę, że dzwonka słyszę, nie?
O, cześć. O, ile was tu jest, halo?
Dobra, robię totem, żeby Noeda nie było, bąbelki.
No wszyscy.
Czy ona umie się teleportować?
A ja robię...
Nie wiem, my robimy w trójkę gena koszopy.
No wiecie co?
A skąd wiesz, że w trójkę?
Tak beze mnie.
Ty widzisz, ty widzisz przez ściany?
No bo widzę. No, no, przyszła, robiła ze mną y, Jane, no, no ma tak.
Idź stąd.
Ja się boję, że przyjdzie do mnie rumpla.
Ona idzie do nas.
Nie, idzie do nas, bo ta wywaliła gena. Jeszcze mój kot miauczy jak opętany, słuchajcie.
A no to dobrze.
<laughs>
Opętało kota.
<laughs> To są dodatkowe <laughs> emocje w Dead by Daylight.
Olaf! Efekty specjalne, słuchajcie. Olaf, no.
To byłem ja teraz akurat.
<laughs> Ale Olaf też.
Nie, Olaf też.
<laughs>
O Boże, nakarm tego kota w końcu.
To nie o to chodzi. Bo Leon, drugi mój kot, jest na szafie i nie chce zejść. I Olaf wyje pod tą szafą, żeby on zszedł.
Rzucaj w niego czymś. Książkami, <laughs> szklankami, co masz pod ręką?
A przez to, że Olaf jest głuchy, to tak wyje bardzo głośno i tak to wygląda.
No.
Historia życia Olafa.
Tak.
Ale to zawsze o to samo idzie, jak te koty są.
No.
To zawsze to samo.
Tak.
Ja sobie tutaj ujęcia różne robię, wiecie, żeby było tak ciekawiej, żebyście mieli...
A tu
O, proszę.
Ja się ona was goni.
zrobiłem totem.
Żebyście nie mieli tak tylko mapy, to wam pokażę Yui z każdej strony. Tutaj ma plamy krwi, nie wiedzieć czemu. Oczy tak...
A co ty robisz?
Ona nie ma źrenic. Czajcie to?
O, ja tu patrzę, jak właśnie się gania z Gosią. O, Gosia, co to za paleta była brzydka?
No musiałam.
Dobra.
Bo ona już się tepała.
By się zrobiła. Paleta dziesięć na dziesięć.
O, mam paletę. Jak coś, to tutaj jest.
To rób. Tu przewal, tu przewal, tu przewal. <laughs>
Nie
Do...
Słuchajcie, seria.
zostawiła jakby co.
O, o, robię totem, robię totem kolejny, bąbelki.
Dobra, ja, jest, ja w przytułku robię.
Noet, nie Noet.
A tu jest zrobione to tam widzę.
Ej, jakie mam fajne różowe tipsy!
Tak, czyli ja tam byłem.
Pasują mi do paska i włosów.
No. Ona ma takie właśnie różowe tipsy. <laughs>
O, Gosia, gdzie jesteś?
A czy ma wezwanie, bo ja się tu leczę.
To idę, bo chyba wiem, gdzie jesteś.
Kogena niedaleko. <laughs>
Zrobionego?
O!
Nie, nie.
Nie zrobiłem go? Zrobiłem go przecież.
Ale nie koło tego jestem.
Mm.
Ciężko powiedzieć, koło czego jestem. W szczerym polu jestem.
O,
W lesie.
Ja nie jestem.
ja idę do środka. Kto w środku?
Ja jestem w środku?
Na...
Jo.
To idę do ciebie.
O, widzę Gosilda. Gosia o, robiła, widziałem gdzie tak.
Tu.
To tu my.
A, Gosia tam...
Ja pójdę po niego, bo ja mam Borroweda.
To...
Ona chyba ma barbę? Nie.
A na tą łaź.
Nie, ale... O, do...
Ej.
Dobra, idzie do nas.
Idę do was. Bo widziałam, jak wyciągała łapę do tepnięcia.
<laughs>
Co za świnka, kropniczka, biczka.
Specjalnie to zrobiłem, żeby zwrócić ci uwagę.
Ej, bo mi w tej trzcince widać dupę widać.
O Jezu, jak się przestraszyłem.
O, spadła!
Kurde. Raszpla idzie.
Ła.
A nie, to...
No i na mnie.
A Przemka goni? No dobra.
Bujaj się, ty głupi borsuku.
Dobra.
Tanata jest.
Jak mówisz na rondelka, to jest rondelek, a nie borsuk.
Totem tu jest, totem tu jest. Tu gdzie będę leżał jest totem.
Gdzie? A gdzie będziesz leżał?
Nie widzisz mnie, nie masz latarki?
Ale Tanata jest, jeszcze tak długo robi wszystko.
Nie, nie widzę cię. No, napraw się, Przemku.
Eee,
Czemu jesteś ranny?
No właśnie.
Wytłumacz się.
bo, excuse me, y, walnęła mnie pielęgniarka.
No ale po co?
A czemu się nie leczysz?
Wytłumacz mi po co.
Bo mnie goni, ja uciekam jeszcze przed nią.
Aha.
No. Ile można uciekać, Przemku?
Teraz się schowałem, ale mnie...
Powinieneś już dawno to zrobić, tak?
O.
Dziupa! Tu jest totem.
Wiesz co? Ty z totem.
Drę tę mordę, przepraszam.
<laughs> Ty to jak wrona.
No.
Takie... O, widzę, gdzie cię powiesiła.
Kurde, gena wywaliłam. Ona przyjdzie do mnie chyba.
A ja teraz wiszę, słuchajcie, za kosmyczek, kosmyczek, kosmyk włos.
Tak, poszła do Gosi, to idę ściągnąć dżemka.
Dobra, Dżemek, weź się tam nie rzucaj, jak flądra na powietrzu.
Ja to robię przysiady, bo ja muszę mieć brzuch, muszę być fit jak twoja Megan.
To nie są przysiady, człowieku.
Czekaj, daj się mi raz dotknąć. Dupa.
Masz.
Na gena. Kurde, zobaczyła mnie.
No chodź, uleczę cię, jełopko mała.
Ja idę to tam robić. Bujaj ty się.
Ja pierdzie...
Spadaj.
Jaki ty dziki jesteś, chodź tu.
Goni mnie
<laughs>
Ja
jakby co.
Odwróć się, odwróć się, rób skrzynkę, odwróć się, chodź skrzynkę rób.
pierdzielę, co za cebula. Idę. Nie, nie robię skrzynki.
Dawaj.
Tutaj jest jakiś gen na dotknięcie.
Cebula też.
Na górze jest dobry też.
To dotknij. No ja go robiłem.
O, Jane robi. Hello, Jane, będę bliżej ciebie, wiem, że chcesz. Ale masz uwalone ubranie.
Zostawiła mnie.
Gdzie żeś się szlajała, ty piaro?
W błocie, na Runmageddon szła.
Ja tam też robiłam niedaleko szopy.
E, no to ten koło szopy jest zrobiony, a w szopie teraz właśnie kończymy.
Nie, nie, to nie ten chyba.
Nie, w szopie nie. O, właśnie go skończył. I w budyneczku proszę mi dotknąć.
No mówię.
Ja robię w budynku, zaraz skończę.
Nie ma w pobliżu gościa, któregoś, który jest racjonalnie zrobiony.
Dobrze, bo to ja go macałem. Już go zrobiła. Już, easy, easy girl.
Czy ona tu idzie?
A nie, jest gosi jakiś, ale kopnięty został.
No.
I bardzo mało jest.
Dobra. Aha.
No ale spoko, już go robię.
O. Ja robię koło szopy.
Go...
Wyszłam na nią!
Gosia, no jak?
<laughs> No.
Uciekaj!
Uciekam właśnie, spokojnie.
Uciekaj, pamiętaj.
To ty, Eryk?
Pamiętam.
Eryk, to ty?
Nie, to nie ja. A nie, to jednak ja.
To ty, Eryk?
Odejdź, nie znam cię.
Tu.
Poszło won.
Ha, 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 nie umiem trafić.
Patrz, jestem ładny. Patrz.
Ale jakie masz dziurki? Ej, bo ona do nas idzie, nie?
Zostawiła mnie chyba.
No, idzie do nas.
Nie, jest tu!
Bierz Eryka.
Może ja się trochę z nią poganiam.
Ona nie umie mnie trafić.
W sumie w meczu jej ani razu nie widziałem jeszcze. Hello, Jane!
Dobrze. Ja w budynku się z nią ganiam, jakby co, zapraszam.
Spoko, to zaraz ci wpadnie adrenalina, to...
Ale ja nie jestem ranna.
No to co? Zaraz będziesz.
Dobra, gdzie są bramy? O Jezu, tu jak blisko brama jest. Oj, mam tego!
Leci do tamtej.
Klapiro. Do tej co my? No to świetnie.
Tak, ja, ja drugą otwieram.
Okej, to lecimy. Pewnie ma Noeda i ja padnę jak zwykle, bo...
Jest słaba ta nurska, powiem ci, nie umiałam w ogóle trafić.
Mnie ani razu nie widziała.
To chodź, zaraz wam ci... Gdzie jest druga brama w ogóle?
Ja też jej nie widziałem.
Nie ma Noeda.
Już, już znalazłem. O, nie ma Noeda. No to dobrze.
No otwieram, one są tak dość blisko.
Tak, tak.
Widzę, no. Otwieraj!
Otwieram. Już.
Skoweruję cię. Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Tu.
Chodź.
O, hello Nurska. Hello, how are ya?
Chodź.
Weź nudy i podstawiłaś!
Nic cię nie podstawiłam.
A, zraniła mnie! Boli!
Byłaś! <laughs> Byłaś!
Boli!
Byłaś! Weź te nogi. <laughs> Dobra, wychodzę.
<laughs>
Miejsca za mało miałaś.
Roz, rozłożył tą dupę i wystawił i nie dało się przejść, no.
Boże.
<laughs> Masakra.
Przemek dupo zablokował, no wiecie co?
No.
Trochę skisłem.
Dwudziesta ranga, słuchajcie, ujujujku, biedna.
No, było widać, biedna.
Napiszę jej G G, bo fajnie było.
No.
<laughs>
It wasn't love, it wasn't love.
<laughs> Napiszę G G, bo fajnie było.
Wszyscy G G.
Wszyscy uciekliśmy.
Banditos.
Banditos.
Taki ma nick.
Ona w ogóle bez perków.
<laughs> Myślałem, że ona do nas banditos powiedziała.
No.
<laughs>
<laughs> Nie, taki ma nick.
Yo, yo.
Banditos Survos! <laughs>
Banditos Turbo, dokładnie.
O Boże.
Bailando compañero.
Chyba dam taki tytuł odcinka. <laughs> Banditos Survos.
<laughs> Masakra.
O Jezu. No dobra, słuchajcie.
Nie wiem, co za grześki żeście jedli.
Fajnie poszło, uciekliśmy.
<laughs> Nie wnikaj.
Uciekliśmy z obu meczy. Killerzy byli tacy, można <laughs> powiedzieć, że prawie friendly.
Tak.
<laughs>
No. Tak gdzieś się zdarzyło.
Więc jest wszystko fajnie. Tak więc była ze mną Gosia.
Byłam, papa. Pa.
Był też Przemek.
Byłem, ta.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!